Witajcie w Kuchni z Klimatem. Dawno nie gotowaliśmy zupy. Tak więc dziś to zupa zagości w naszej kuchni. Zupa, którą przygotujemy, to ziemniaczany krem z boczkiem. Ziemniaki warto jeść, są zdrowe, pożywne i potrzebne naszym organizmom. Zapraszam do Kuchni z Klimatem. Dzisiejsze danie wcale nie jest skomplikowane. Żeby je przyrządzić, potrzebujemy bardzo prostych składników. A mianowicie pół kilograma ziemniaków, sto pięćdziesiąt gramów marchewki, dwa ząbki czosnku, czterdzieści deko boczku wędzonego, troszeczkę ostrej papryki, troszeczkę łagodnej, sól, pieprz, półtora litra bulionu warzywnego, dwie łyżki oliwy, pół łyżeczki soku z cytryny, dwie czubate łyżki posiekanej natki pietruszki. Pierwszą czynnością, jaką wykonamy, będzie oczywiście obranie ziemniaków. Warzywa są już obrane, więc teraz ziemniaki musimy pokroić w kostkę, a marchewkę w plasterki. Marchewkę wrzucam do ziemniaków. Warzywa mamy pokrojone w kostkę. Teraz w garnku rozgrzewamy dwie łyżki oliwy. Oliwa już się nam rozgrzała, więc wrzucamy do garnka marchewkę i ziemniaki. Do tego dorzucamy jeszcze dwa ząbki czosnku, ale w łupinach. Te warzywa przez dziesięć minut musimy podsmażać. Oczywiście mieszając. Ziemniaki już chwilę się smażą i z garnka wydobywa się super aromat czosnku. Warzywa dziesięć minut spędziły już w garnku. Teraz z ziemniaczano-marchewkowego gąszczu musimy wydobyć te dwa ząbki czosnku. O, jeden już jest. Teraz poszukiwania drugiego. Jest i drugi. Wszystko zalewamy bulionem. Na tym etapie do garnka dodajemy również przyprawy. Troszkę słodkiej papryki, Troszkę ostrej, sól oraz pieprz. Garnek przykrywamy i gotujemy to przez około dwadzieścia minut, do momentu, aż ziemniaki będą już miękkie. W tym czasie musimy zająć się boczkiem. Trzeba go pokroić albo w plasterki, albo w kostkę, albo w paski. Każdy z Was niech zrobi tak, jak najbardziej lubi. Boczek jest już pokrojony. Teraz będziemy go smażyć na chrupko. Zawartość garnka już nam się ugotowała i jest miękka. Boczek jest już usmażony na chrupko. Teraz trzeba będzie posiekać pietruszkę. Dokładnie potrzebujemy, przypominam, dwie czubate łyżki, ale jeśli lubicie pietruszkę, możecie dodać tego więcej. Ok. Złapiemy chyba wszystko to, co mamy i będziemy siekać. Ok. Pietruchę mamy. Teraz zawartość garnka musimy zblendować. Włączam blender i do dzieła. Zupa z powrotem ląduje na gazie. Musimy doprowadzić ją do wrzenia i dodać cytrynę, pietruszkę i boczek. Ok, nie za dużo. Dwie czubate łyżki pietruszki. Teraz czas na boczek. Zupa jest już gotowa. Rozgrzewający krem z ziemniaków i boczku gotowy. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku Kuchni z Klimatem.